Dobry widzowie, film jest siema, siema. Dawno mnie nie było, dlatego, bo na rynku Steam nie dzieje się zupełnie nic. Szczerze, nie mam zupełnie pojęcia, co, co tu się dzieje. Z, ni, nic nie wiem. Miałem to w dupie, bo wiedziałem, że i tak, no co, co się ma dziać? Nic się nie ma dziać. Rynek jest jak nie wiem co, ale w każdym razie jest strasznie mierny. I nic się na nim zupełnie nie dzieje, tak dosłownie nic. Znaczy może nie dosłownie, to dosyć mocne słowo, ale tak mało co, co się wydarza na nim. Trochę, trochę go zamroziło. Jak widzicie, Sztokholm, nie wiem, czy on się skończył, czy się nie skończył. Wiem, że są te naklejki gdzieś tam, które jakoś sobie żyją własnym życiem. Ja no, naprawdę <laughs> nie mam zielonego pojęcia o tym, co się dzieje dookoła mnie ostatnio. E, nie mam pojęcia, jak to jest teraz z inwestowaniem. I ten film jest tylko po to, żeby jakikolwiek był tak naprawdę, więc na nim nic raczej ciekawego nie powiem, chyba że coś o jakiejś przyszłości inwestowania gdzieś. No, chociaż no raczej też e, wszystko, co miałem powiedzieć, no to jest po prostu w poprzednich filmach powiedziane. Więc jeżeli ktoś jest nowy czy coś, to zapraszam do obejrzenia poprzednich filmów, bo są na nim, są na nich po prostu prognozy, które moim zdaniem są wciąż aktualne i dlatego właśnie tych filmów nie ma. <laughs> A nagrywanie małpek czy innego tego typu rzeczy po prostu widzę, że no nie spotyka się z jakimś odbiorem z waszej strony, więc też jakoś średnio mnie to obchodzi. Skrzynia C S dwadzieścia, jak widzicie, dalej się stoi w miejscu. W sumie wszystko w miarę stoi w miejscu, ale są jakieś takie wahania, które gdzieś tam przebijają się. Na przykład ten klacz, wiadomo. No, trochę głupio zrobiłem, że go wtedy niby nie sprzedałem, dało się go fajnie sprzedać, ale tak z drugiej strony to tak jakby who cares? O to, to, to jakby ledwo mnie to obchodzi, że ja, jakieś coś takiego się dzieje. To, to trochę, trochę to jest tak, że o, to jest w sumie dobre. Dlaczego ja jestem w ogóle na Steamie i co ja tu robię? To jest dobre pytanie. Ej. Ogólnie to trochę działa na, na tej zasadzie, że rynek Steam jest dla mnie bardzo przewidywalnym miejscem, które jest e, spoko do nauki o ekonomii. Ja jestem osobą, która po prostu ma bardzo wielkie zainteresowanie do tego przedmiotu i bardzo wielkie zainteresowanie do ogółu ekonomii i też socjologii. I po prostu patrząc na rynek Steam, dokładnie wiem, co się dzieje w społeczności, jaką jest C S G O, bo bardzo łatwo jest to po prostu namierzyć, obserwować, bo wszystkie newsy, jakie są, są bardzo dobrze przekazywane i często na rynku bardzo łatwo to widać. Mamy po prostu przyczyna-skutek.
Dlatego właśnie rynek Steam jest dla mnie bardzo dobrym miejscem analitycznym do tego, żeby się po prostu takimi rzeczami zajmować. I z drugiej strony też bardzo małym wkładem finansowym da się coś tutaj zarobić, a nawet jeżeli te pieniądze nie będą jakimś wymiernym, wiadomo, że wypłacenie ich będzie za jakąś tam prowizją, która będzie trochę większa, trochę mniejsza, czasami też e, możliwe, że będą jakieś problemy z wypłaceniem tych pieniędzy, no bo tak jednak to działa. Czasami też e, problem będzie w sprzedaży czegoś, et cetera, et cetera. Tak to jest już na tym rynku. To nie zmienia to jakby faktu, że e, jako miejsce, gdzie można inwestować i miejsce, w którym e, istnieje pewna taka swoboda tej inwestycji i swoboda tego, żeby gdzieś dało się na coś popatrzeć i na coś, coś jakby ogarnąć, to jest to po prostu fajne i ja tak jakby ten rynek Steam traktuję. E, a myślę, że to jest w ogóle pytanie, na które warto było odpowiedzieć, że dlaczego ja w ogóle na tym rynku Steam siedzę i dlaczego na tym rynku Steam jestem. Na nim się ostatnio trochę nic nie dzieje, więc yy, też trochę nie jara mnie to, żeby na nim siedzieć. Też ten kanał sam w sobie jest tworzony trochę po to, żeby dowiedzieć się cokolwiek o tym, jak działa świat <laughs> ten internetowy, i dla mnie to jest ciekawe, że mogę w ogóle z jakąkolwiek społecznością, jaką wy jesteście, także dziękuję wam bardzo za to, że jesteście, działać tutaj, bo na przykład te ankiety, które ostatnio wstawiałem, też dla mnie są osobiście bardzo ciekawe. Czuję do tego zajawę po prostu i taki pociąg, że mogę w ogóle kogoś o to zapytać, że mam jakby jakąś taką grupę, która chce tego typu treści otrzymywać, także dzięki. I stąd jest właśnie to, stąd jest to zainteresowanie. Jak nawet ktoś jest od początku, chociaż już wątpię, żeby takie osoby były, które zajmowały się, te, znaczy kiedy zajmowałem się jeszcze tym łowieniem, tam też trochę było mi blisko do tego, żeby zajmować się ekonomią, tego wszystkiego, co się dzieje, zmianami, et cetera, et cetera. I teraz jest to samo na rynku Steam. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze przyjdzie czas, gdzie będę mógł to samo robić na giełdach jakichś e, kryptowalut e, lub e, innych tego typu. Na razie, pomimo prób, <laughs> niestety się to nie udawało, a raczej jeżeli już, to e, były to większe marki, które gdzieś tam, no o, oczywiste rzeczy. Ogólnie też polecam rynek Steam jako miejsce, gdzie można po prostu uczyć się te, tego typu działań, bo sądzę, że tak jakby takiego miejsca do nauki jest gigantycznie dużo. Przestrzeni do tego, żeby się nauczyć. I mógłbym jeszcze odpowiedzieć na jedno pytanie, czy ogólnie w kwestiach zarobkowych opłaca się inwestować na Steamie. Trochę myślę, że tak, ale E, trochę też nie, bo to zależy. Jeżeli chodzi o inwestowanie ja- jako pyrtka małego, który ma czternaście, szesnaście, osiemnaście, e, dwanaście lat, mm, który wrzuci sobie dwie dychy na to, żeby e, kupić sobie ileś tam skrzynek, to wydaje mi się, że to jest spoko. A jeżeli chodzi o to, że ktoś ma powiedzmy, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy złotych, to tutaj jest trochę tak, taka, tutaj mam trochę ambiwalentne odczucia, bo z jednej strony to dobrze rozłożony taki kapitał byłby w stanie być dobrym kapitałem inwestycyjnym na Steamie, z drugiej strony taki kapitał nie jest niby dużym kapitałem, jeżeli chodzi ogólnie o inwestycje, bo no, działka czy sklep, akcje dużych firm yy, są po prostu miejscami, gdzie taki kapitał przepadnie, nie? W sensie będzie po prostu jakąś częścią, a nie yy, zrobi jakiejś wielkiej różnicy, ale po prostu gdzieś da się moim zdaniem ten kapitał już trochę lepiej obracać. Z drugiej strony na Steamie w dobrym rozłożeniu będzie on yy, jak najbardziej znaczący i właśnie to jest ciekawe dla mnie, że taki kapitał w ogóle może być znaczący na Steamie i w jakiś sposób nam to wszystko e, odbijać. I to jest taki film w sumie, żeby sobie pogadać trochę. Nie widzę tak jakby sensu napierdalania cały czas filmów o tym, co się dzieje na Steamie. I tym bardziej, że mam was za bardzo mądrych ludzi i uważam, że jeżeli ktoś jest rzeczywiście tym zainteresowany, to po prostu na to patrzy. Patrzy na to, co się dzieje i jest to w stanie sam swoim rozumem jakoś ocenić. Czasami są rzeczy kontrowersyjne, czasami są rzeczy, które trzeba wyjaśnić, czasami są rzeczy, które może ktoś jest po prostu głupszy, <laughs> za przeproszeniem, i nie jest w stanie czegoś bezpośrednio tak jakby zweryfikować lub ocenić. Czasami są rzeczy, które wymagają opinii od innych, albo są rzeczy czasami, na które można się wypowiedzieć, ale wydaje mi się, że tak jakby to trochę nie jest celem samym w sobie, żeby robić tego typu rzeczy, żeby ciągle być w gazie i ciągle nawalać, i ciągle coś robić, i ciągle się czymś zajmować, i ciągle dążyć do czegoś bez sensu. Tylko fajnym jest po prostu to, że można czasami przyjść, popatrzeć, powiedzieć coś. Mm, Też często jakby staram się jakiś swój humor w te filmy wplatać, bo wydaje mi się, że im, im z większym wyjebaniem podchodzimy do zrobienia czegoś, e, na przykład w pracy z kimś, e, kto po prostu rozumie jakiś vibe czegoś, na przykład jak rozmawiamy z dzieckiem i on ma jakiś, ono ma jakiś problem, to gigantycznie prostym sposobem dotarcia do kogoś jest powiedzenie: ty mordo, dawaj mów co jest, mimo że dzieli nas jakaś tam różnica wiekowa, nie? Po prostu Dlatego wydawało mi się, że gdzieś warto też dodać do tego jakiś humor, gdzieś warto nie być przy czym, przy tym wszystkim spięty i warto szukać jakiegoś takiego złotego środka między przekazywaniem jak najbardziej merytorycznych informacji, w sensie przekazem oczywiście swojego zdania, a przekazem po prostu e, czegoś w formie, którą jest w stanie ktoś zrozumieć. I to jest takie, mógłbym nazwać ten film moja misja, nie? I ja, jakoś tak. Ale wydawało, wydaje mi się, że on jest istotny. Chciałem go zrobić ogólnie jako taki zwiastun tego kanału, a wydaje mi się, że teraz jest bardzo dużo czasu na to, żeby gdzieś taki film zrobić. Też nie spodziewam się, żeby ten film był jakokolwiek rozpowszechniony. Wydaje mi się trochę, że jestem osobą, która trochę już jest trochę jest w złym momencie na YouTubie. W sensie kiedyś na pewno takie coś byłoby lepiej odbierane, co robię. Dzisiaj, dzisiaj już trochę jakby jestem spóźniony. Pora już, wiadomo, krzyż, krzyż już boli, noga pęka. Eee, nie umiem znaleźć rymu do tego, sadgę. Ale tro, trochę po prostu wydaje mi się, że YouTube już trochę <laughs> nie jest dla mnie. Tak, tak myślę przynajmniej. Że to już jest trochę miejsce, gdzie potrzeba, żeby wystartować trochę więcej niż to, co ja robię. A ja, a ja po prostu chciałem mieć spoko, nie wiem, spoko miejsce do powiedzenia, co, co sobie myślę. I myślę, że to mi się udało. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy to oglądają, nie? Jak, jak wielkie by te zasięgi nie były. W sumie zdziwiłbym się, gdyby kiedykolwiek były większe, bo wydaje mi się, że trochę trochę taka nonszalancka szczerość, yy, yy, która jest czasami podkoloryzowana jakimś humorem, nie, nie działa. To, tak mi się trochę wydaje. Ale wiadomo. To by było chyba na tyle, bo nie mam co tutaj za bardzo mówić. Yy, I co? To chyba tyle, nie? Możecie polecić komuś ten film, jeżeli uważacie, że kogoś może, mogą zainteresować te treści czy cokolwiek. Może zobaczy, nie wiem, uzna, że spoko, fajne. A ja dziękuję za oglądanie. Miłego, nie wiem kiedy to oglądacie, ale tego dnia. I następnego też. I życia też. Nie zabijcie się pod kołami tira.